Czas odebrać sukieneczkę oraz, co najważniejsze, wielkanocnego buni! Elusi z tej strony Nelo Pomelo i patrzcie, gdzie jestem znowu na tym koncie, co nie? A co chciałam zrobić na dzisiejszym odcinku? Dać tutaj VIPa, który załatwił mi pewien znajomy z internetu. Pozdrawiam bardzo serdecznie Goteksa. Uwaga, uwaga! Jej! I have star V I P na tydzień! O, cud! Jej! Jej! Dawaj szmal! Jej! W międzyczasie chętnie powiem, czy coś się zmieniło w planach tego konta, bo wydaje mi się, że troszkę tak. Miałam tu zrobić bardzo dużo awards, ale zdecydowałam, że będzie to bardziej na luzie i nie będę tak za bardzo naciskać na to wszystko. I w wolnym czasie pokupuję sobie trochę rzeczy, a nie, że będę robić z tego jakąś serię. Myślę, że będzie tak lepiej. Wow, mam dziesięć tysięcy Starcoins, ale jestem bogata. Ja nawet na moim głównym koncie mam o wiele mniej. <laughs> Zaraz to się pewnie zmieni, bo zrobię shopping. W ogóle też taka rzecz na uwadze, która mnie przykuła, właśnie przykuła moją uwagę, to to, że pewna rzecz stała się dla V I P-u i miałem taki szał. Bo wcześniej sobie robiłam tą listę życzeń, którą zaraz kupię. No i widać, że ja wcześniej nie miałam tego V I P-a na tym koncie, ale coś tu... <laughs> Dobra, kupuję to mimo wszystko, bo teraz mogę. Ha, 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 ha. Okej. I zaraz pójdziemy jeszcze do sklepu. Jednego, drugiego, tak żeby to konto było bardziej wzbogacone niż przedtem, bo wcześniej coś nie zmieniło się przez te kilka miesięcy, z wyjątkiem poziomu. Poziom dwudziesty, co nie? Tak trochę szybko go wbiłam. Oczywiście przyznaję się, że użyłam triku na Pixela, ale moim zdaniem to nie jest oszustwo, ponieważ to nie jest coś takiego zewnętrznego, tylko opcję takiego dodawania fejmu za prezenty właśnie dodał moviestarplanet. No i ja z tego korzystam, tak jak pewnie większość innych osób, które mogą sobie na to pozwolić. Dlatego te rzeczy są takie drogie. Elo, z tej strony Nelo Pomelo i dzisiaj z okazji Wielkanocy będziemy robić zadania wielkanocne. Ale najpierw zacznijmy od pewnej rzeczy, którą jest kupno V I P-a na miesiąc. Tak, dokładnie. Znowu wydaję kolejne pieniądze. Nie dość, że wcześniej na innym koncie, teraz na tym, ale za dwadzieścia cztery złote. Ale jest przecena, więc warto skorzystać, co nie?
Yy, słuchawki zaatakowały moje uszy w tym momencie, ale V I P już jest, jest piętnaście tysięcy Star Coins, sto dziesięć diamentów i futrzaste buty. Zapomniałam jeszcze wspomnieć w ogóle, że dzisiaj zamierzam zrobić boostera. A tak o, bo dawno nie robiłam, mogę sobie zrobić, czemu nie? I tak, od tego zaczniemy i w trakcie tego będziemy robić zadania. Ale najpierw oczywiście napiszę, że nagrywam. I kupujemy, wydajemy te pięć diamentów. Moje uszy cierpią. Zaczynamy od pierwszych zadań. Będę pomagać. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam Candy sześćset sześć. Najważniejsze, żeby zapamiętać wielkanocne pisanki. Znać pięć wielkanocnych pisanek. Standardzik. Dobra, tutaj mamy drugą, trzecią, czwartą i może jakąś pominęłam. O, piątą. Taki kamuflaż. Halo? Aha. Wydawało mi się, że kliknęłam. <clears throat> Dobra, pierwsze zadanie wykonane. Ale w co się ubrać? Co jest? Zacznij padać! No co to za skandal? No nie. I tak nie wychodzę z domu. Nikt nie wychodzi z domu. Nie ma prawa nie wychodzić. Polub trzy looks, które twoim zdaniem będą idealne na piknik. Zobaczymy, kto tu ma fajny look. Ty masz fajny look, pozdrawiam. Tobie też polubię jakiś look, ale ja ci polubię ten wiosenny, żeby było tematycznie. I jeszcze trzecia osoba. O! Tobie polubię look. Odbieramy nagrody i przechodzimy do trzeciego zadania. Najlepszym elementem pikniku są osoby, które w nim biorą udział. Polub zdjęcia trzech osób, z którymi fajnie by było pójść na piknik. Czas polubić trzy zdjęcia. Chodzimy w miasto filmów. Dziękuję za polubienia. Ale piękny rysunek. Ten też fajny. Oraz jakiś edit. Dobre uczynki pomagają Ci złapać wielkanocnego Buni. Rozdaj dwa autografy innym Movie Stars. Dobrze, że mam Star V I P-a. Dobra, tobie dam grafa, bo bardzo pomagasz, bardzo dziękuję. I przejdziemy w tym czasie do następnych zadań. Może wielkanocny Buni ukrył się w czyimś domu. Fu, pokoju! Polubcie zwierzaki, które na pewno nie są wielkanocnym Buni. A ja nie wiem, jak wygląda wielkanocny Buni. Skandal. Chwila, bo ja mam polubić jeszcze te pokoje, to tutaj nie mogę polubić, bo już polubiłam dawno, ale za to po, popieszczę zwierzaczki. Nawet więcej niż trzy, bo aż wszystkie. By się trochę dorobić, haha. O! Zadanie wykonane. Możemy dać jeszcze grafa i będziemy mieli kolejne wykonane zadanie i pierwszą nagrodę. Jej! Co jest naszą pierwszą nagrodą? <laughs> Przepiękne! Może wielkanocny Buni się pokaże, jeśli udekorujesz swój pokój na Wielkanoc. A, może takie? Może się przydać do filmów, bo jestem filmowcem na moviestarplanet.
Za inspirację mogą posłużyć wielkanocne artbooki. Polub trzy. Tutaj widzę jakaś okładka gazetki. Polubię za ładną postać. O! Zieleń. Fantazja. Zielona fantazja. Klimatyczny artbook. O, ten jest ładny. Zauważyłam, że te wszystkie artbooki z unikatami są takie piękne, estetyczne i w ogóle bardzo szanuję. Stwórz artbook, który będzie pokazywał, jak wyobrażasz sobie idealną Wielkanoc. Hmm, no dobra. Zobaczymy, co ja tu mogę zdziałać. Sztuka na ostatnią chwilę! Może pomyśleć, że też jesteś zbiz... zbzikowany, a zbzikowany. Wygraj zwariowane karty! <laughs> Przejdziemy, chociaż spróbować yy, wygrać tą zwariowaną grę. Mm, dobra. Zobaczymy. Jak to... Ech. Wydaje mi się, że to... <laughs> Okej. <laughs> Aha, dobra, myślałam, że przeszłam już zadanie, a to runda się skończyła. Wydaje mi się, że teraz nie będzie takiego natłoku graczy, bo to było zaległe zadanie. Pewnie dużo osób już nie tak bardzo nie gra jak wcześniej. Zdrowa nerka. Tak, nerki mają być zdrowe. Zobaczymy, kto wygra. Tuńczyk w puszce. <laughs> Okej. Twilight, samolot, długie paznokcie u stóp, różowy. Góra skazańców? Ekstremalny odkurzacz! <laughs> Tak, ekstremalny odkurzacz. MoviestarPlanet ekstremalny. Ja ciebie już widzę to. Ten hardcore, jak wgram w tą grę, o rety! Noc hakerów! Ojejku, Movistarka wygrała. Ja chyba jestem na trzecim... A, jestem na drugim miejscu, ale nie wygrałam. Nie chce mi się podejmować kolejnej próby, więc zużyję tego jednego diamenta. Wybaczcie mi. O, mam fajny koszyczek z barankiem. O nie, zapomnieliśmy ciasta! Co będę żreć? Yy, co? Czy to są ciasta? Chcesz mi mówić, że to są ciasta, jajka, tak? Czy to są składniki do jajków pomalowane na różowo, tak? Po prostu coś zakupić. Ale co? Hmm.
Okej, nie, to było dziwne. Co to za... Kaczy dziób. Tak, tak. Nie umiem. Kiedy odbyła się pierwsza ceremonia nagród Akademii Filmowej? Co? Symbol chemiczny soli to N A C L. Przejdź do sklepu z animacjami i kup odpowiednią animację na Wielkanoc. Pozdrawiam, Marysię dziewięć zero pięć siedem. Teraz trzeba dać autograf jakimś osobom. I teraz przejdźmy do części boosterowej. Zaczniemy od autografów. Nie od siebie, od filmów, w których występowałam, od moich filmów, od polubionych vlogów, od stwórz i oceń, od polubionych artbooków, statusów, zdjęć pokoju i zakupione przez dwadzieścia osoby. Teraz czas to otworzyć! Yo! Pyc, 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 pyc. Ale podskoczyło. O! Awards mam jeszcze jedno. O rety, dwadzieścia dni. Będę czekać. <laughs> Tu, tu, tu. Uuu, uuu. Uwaga, uwaga. Ale mi zasłoniło pięknie. Dziękuję, dziękuję bardzo. Może pododaję trochę pozder innym użytkownikom. Na przykład tej Candy, bo chyba najbardziej pomogła w boosterze. Co mi się tu... O! Dostałam piątkę z religii! News tygodnia! Oto ostatnie zadanie. Czas odebrać sukieneczkę oraz, co najważniejsze, wielkanocnego buni! O, jaki ciekawy!